Można zrelaksować ciało i zresetować umysł. Wystarczy sześć głębokich wdechów. Oczywiście można zresetować umysł już patrząc na te piękne skały. Naprzeciwko są krucze skały, a tutaj wspinaczka skałkowa. Ale po co robiłam? Czemu sześć głębokich wdechów? Umysł spowalnia. Wchodzisz w głęboką medytację. Masz zamknięte oczy. Wdychasz powietrze głęboko. Wydychasz. Musisz to robić, popatrz, w tempie. Spróbuj ze mną. Spróbuj, co poczujesz. Spróbuj teraz sześć razy. Sześć. A potem, jak już będziesz w głębokim relaksie, wyobraź sobie coś, co chcesz osiągnąć. Coś, co jest bliskie twojemu sercu. Teraz. Wyobraź sobie, że już to robisz. Tak, to się dzieje w tym momencie. A teraz widzisz siebie, że to robisz. Stoisz z boku i widzisz, że to ja. Ja, Krzysiek, Tomek, Robert, ja. Ja to robię w tym właśnie momencie. Co jeszcze możesz zrobić? Idziesz do kina. Tam oglądasz film. To jesteś ty. W górach te marzenia się spełniają. Oglądasz siebie, że to robisz. Film akcji z tobą. Now. Do you want? Yes. Thank you.